Yes, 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 daddy, yes. Yes.
Dasz mi robuxy? Błagam.
Kupisz mi... Czekaj, czekaj. Kupisz mi robuxy?
A ile byś chciała?
Milion.
Ale milion to bardzo dużo.
No nie, no to bym chciał jakiś tysiąc.
A wiesz, ile to jest pieniędzy? Tysiąc robuxów? Wiesz, ile to jest złotych?
Czekaj, czekaj, napiszę na czasie, okej?
Możesz powiedzieć.
No.
No jakieś dziesięć złotych. Maksymalnie.
No, nie, dużo więcej.
No.
To jest dużo więcej.
No, no to ile? No to ile?
Ty, tysiąc robuxów to jest sześćdziesiąt złotych.
A ile mi... A ile kupisz?
Ile ci kupię?
No.
Nic ci nie kupię.
Nic ci nie kupimy.
A to jest twój kolega?
Nie.
A ty ile mi kupisz robuxów?
Zero, bo nie mam kasy, dlatego ci się pytam.
Ja też nie mam kasy. To, musimy iść szukać innych, żeby nam kupili robuxy.
No to-
Siema, panie prezydencie.
Siema, tajny Detektyw.
Siema.
O kurwa, ty do... Ty Akatsuki.
No.
Ty mocny zawodnik. Mocny zawodnik jesteś.
No, zobaczysz jeszcze mojego ziomka Brokuła. Chyba tutaj dyszy.
O kurde, Broku!
Ujdzie łyka, ujdzie łyka.
No wbiłem, siedem animatroników wzięli mnie do łóżka i posypały się śrubki.
Wow.
O kurwa, tej! Ale jutsu zajebałem, jestem na strychu.
Dobra, gdzie jesteś, kurwa żabo?
No kurwa, zajebałem pompkę na dach.
chyba.
Pomocy.
Mam cię!
Konnichiwa.
Konnichiwa.
Konnichiwa. Arigato gozaimasu.
Konnichiwa. Arigato sumimasen.
Itadakimasu.
Itadakimasu.
Ty po polsku gadasz? Hello?
What?
You speak English?
Yeah.
Are you from Japan or are you just interested in Japan?
No, no, I'm from Turkey. I'm from Turkey.
Turkey, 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 Turkey.
Yeah, yeah. You know?
Yes, I know, I know.
Yeah.
Turkey.
Turkey.
Kebab, we love kebab.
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 Kebab, baklava, doner.
Ta halwa, halwa.
Yes. <laughs> Halwa is not. Y, a nie.
Helva, helva from Turkey.
Tak. Halwa is Greek, but I, I guess you like it.
Not, not Greek. No Greek.
It's Greek!
Baklava Mine.
Halwa. Nie, no, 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 no baklava.
Helva mine.
No baklava. Halwa, halwa. It's something else.
Helva not Greek.
It's Greek.
From Turkey, helva. Greek, Greek scammer. Scammer.
Scammer? I'm not scammer. I'm not Greek. I'm not Greek.
Greek scammer.
Yeah. He is Poland scammer.
Kebab?
Kebab Turkey.
Yeah.
Yeah.
Dobra, braku, spierdalamy od niej. Take care, take care. Widziałeś może coś podejrzanego na tym serwerze?
Czy widziałem coś podejrzanego? Tak, widziałem.
O kurwa, nie, nie, no weź się, weź się, weź szybko, weź się, weź się, weź się.
Ty. Co tam się kurwa dzieje?
Co- co tam się Co tam się dzieje?
Co się dzieje?
Co tam się kurwa dzieje?
Co to się odpierdala? To tu jest, to tu się chowa.
Panowie, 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 to jest przykrywka, tak? Tajny detektyw do spraw P D, to jest kurwa przykrywka.
Przykrywka od czego?
No właśnie.
No, od tego, co tutaj kurwa słyszałem trzydzieści sekund temu. Krzyki kurwa małej dziewczynki.
Ale...
Ale sobie do dwóch przyszło.
Ale to nie z nami, ona nie jest z nami. No siema, kurwa. Co u ciebie, bratku? Ty, ale się rozjebałem na tej kanapie, ty. Lekki przeciąg mam między nogami. Kupisz mi robuxy? Cześć.
Cześć.
Co u ciebie, czarny kolego?
I
Dobrze, jesteś... Okej.
Ej, zakumplujemy się, że mógł mówić wszystkim, że mam czarnego kolegę i być rasistowski?
co?
Okay. Um, nie damy ci N-word passa.
Kurwa.
Czemu?
Na to trzeba zasłużyć.
No ale...
To my ci damy Green Passa, a ty nam dasz N-word Pass.
No, <laughs> my ci damy green passa. Co ty na to?
Naprawdę?
Transakcja taka? No.
No dobrze, zieloniaki.
No, dobra, czarnuchu.
Idziemy.
Cześć.
O, pisiu, pisiu.
Cześć, zrobiłam ci fryza właśnie w tym momencie. O kurwa!
Fajnego.
Co jest, kurwa?
O, jest.
Co ja mam na głowie? <laughs> Co jest? Co jest? Co ci się stało z banią? Ja pierdolę. <laughs> Co jest? Jaki palec? Jaki palec? Co jest? Wygląda jak kciuk, kurwa.
Yes, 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 daddy, yes. Yes.
Gdzie wasi rodzice? Czy oni wiedzą, że takie coś robicie?
No i tak robisz?
Co?
No i tak robisz?
Jak robię? Że zajebiście gram?
No.
Dzięki, dzięki.
Nie no, bo wiem, że to się da jakoś zrobić, bo dużo osób tak robi.
<laughs>
Tak to się robi.
No się gra.
No, trzeba się nauczyć, no.
Gra.
Myślisz, że to od razu w jeden dzień Rzym zbudowano, kurwa?
No powiedz mi, powiedz mi, powiedz mi.
A zajęczysz dla mnie?
Dobra, mam już.
Kurwa! Siema, kurwa. Damn! Cześć! Kupisz mi Robuxy?
Trzy.
Ile macie lat?
Dużo.
trzydzieści pięć.
Nie, nie no, aż tyle nie mamy. A ty?
Ja mam piętnaście.
I co tutaj robisz?
Kurwa, gadam z ludźmi i cisnę bekę.
Ale w nazwie tej gry jest siedemnaście plus.
No i co z tego?
Wiesz, że cię mogę zgłosić.
Proszę bardzo, mam dowód osobisty.
Który pokazuje, że masz piętnaście lat.
<laughs> No dobra,
<laughs> Na dowodzie masz piętnaście lat.
dziewiętnaście, mam osiemnaście i mam dowód osobisty.
Nieźle, no ogólnie każdy ma dowód osobisty.
A masz dowód na to, że masz dowód?
No właśnie, kurwa, nie każdy. Mam dowód na to, że mam osiemnaście.
Co, szukasz chłopaka? <laughs> Cześć! You skibidi or not?
I'm Skibidi, yes.
Yes, very skibidi or, or just a little bit skibidi?
I'm, I'm a lot of Skibidi toilet.
A lot of skibidi toilet, god damn, nice.
Dobra. Nice.
Where are you from, skibidi?
From toilet.
I not speak English.
You, you, you not speak English?
Aha.
What language do you speak then? Huh?
Czyli tego gawalisz? Czyli tego gawalisz?
Gawarisz paruskie? Ludzie mówią, że mają dziewiętnaście lat, a w ogóle nie brzmią na tyle.
Przed chwilą wiek weryfikowałam w Robloxie.
Tak, a w którym roku się urodziłaś?
W dwa tysiące szóstym.
Albo się dobrze przygotowałaś, albo bez kitu masz dziewiętnaście lat.
Nie no, naprawdę.
Naprawdę? A kto był prezydentem Polski? Kto był, kto był prezydentem polskim przed Dudą?
Przed Dudą? Nie wiem.
No.
Nie interesuje mnie polityka.
Sami łapiemy B D F-ów.
A kto jest prezydentem polskim po Dudzie?
Po Dudzie teraz jest ten Nawrocki.
No. Lubisz go?
No.
Nie wiem. Patusek chyba.
Mówisz, że wolałabyś Trzaskowskiego?
Nie, nie wolałabym nikogo, ponieważ się tym nie interesuję.
Okej, ale pamiętaj, Trzaskowski to jebany lewak. Jesteś opium?
Nie.
Wyglądasz, jakbyś była.
To tylko awatar w Robloxie.
No w sumie racja, też i really nie jestem kurwa jebaną żabą. A to mój kolega Broku.
Chłe, chłe.
Yeah.
Ja pierdolę.
<laughs>
Spoko.
Pojebany szajs, bratku.
Jesteśmy, jesteśmy z innego uniwersum.
Damn, stand up, bro. Damn, bro. Look at them feet.
Damn.
Look at them toes. Damn.
Damn!
Oh. Oh, look at him go.
Jest Syrski.
How, how, how can I join you guys? I wanna be one of you.
You want, you want to join Akatsuki, ma, Maji?
Yeah.
Yes, yes, yes.
You need to pay us five Robux, yeah.
Akatsuki Puffer.
<laughs> Yeah, yeah.
Uh, listen, uh, me, you,
And my broccoli friend.
Toast. Uh, yes, yes, your friend too. A nice threesome.
Yeah. But I, but I need to hear loud moans, yeah.
But y...
It turns me up, you know. <laughs> Ale nazwę miał, ja pierdolę, ty.
Siema!
Ja pierdolę, to rycerz Doliny Rozdupy?
Siema, o kurwa, ale jesteś nabity.
Bronię Jasnej Góry przed y, L G B T.
Siema, ale jesteś nabity.
Góry mać?
Siema.
Z, no, bronię, bronię, bronię Jasnej Góry
Ćwiczę.
Kurwa, no widzę, że dużo ćwiczysz.
przed L G B T z Marcinem Najmanem.
No, niezły Najman.
Z Naruto żeście się urwali?
No, z, z wioski spizganej liściem.
<laughs> Ktoś coś powiedział?
Co?
Co? Ja nic nie
Nie.
Ale mnie kark boli.
słyszałem.
Neck hard, neck hard, neck hard.
A, sneakers, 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 kurwa, lubię batoniki.
Znacie... <laughs> A znacie ten? Znacie takie lody są, Noger się nazywają, kojarzycie?
Jak zobaczę gotkę z wielkimi dydami, kurwa, jestem nie do powstrzymania.
Gdybym mógł zmienić, chciałbym, że mnie wychowała gorąca mamusia gotka.
<laughs>
Tak.
Ale musiałaby być wstepująca, nie?
Next.
Dobra, to słuchaj, gotki możesz znaleźć na lumpach. Gotki często kupują w lumpach swoje ciuchy, ponieważ gotycka subkultura polega na tym, że jebać fast fashion i nie kupują rzeczy z typu AliExpress, Shein i tak dalej, więc gotki są w lumpach, gotki możesz znaleźć na koncertach różnych, czy to głównie meta- tych gotyckich, ale zdarzają się na metalowych koncertach.
O. O. Myślisz, że powinniśmy tam zostawić nasze sidła, bratku?
O, z jakąś dupeczką gada, słyszeliście?
szesnaście.
O, ja siedemnaście. Masz Snapchata?
Wow. Mam.
Podasz?
Nie.
Podryw nieudany.
Niemowlęciem jestem, a nie dzieciakiem.
Będę ci resztki jedzenia dawał.
Nieźle. Nieźle tam się dzieje.
Grałem w pytania.
Co tam się dzieje? Co tam się kurwa dzieje?
No,
To woli do ust ładować, wiesz, od razu.
No nie ten, nie, nie dotykasz go po prostu.
Nie, no ja mogę, nie, ja dotykam.
<laughs> No ale kurwa, ale mi nie chodzi o to, czy ty dotykasz, czy nie. Jakbyś nie dotykał, a jakbyś walił, to by się to liczyło, czy nie?
no. No tak.
Tak?
No, kiedyś...
Co jest kurwa?
Coś pomoc, gdy...
Tak.
Nie.
Nie.
Eee, zabić się.
Nie wiem.
Co to się odpierdala, ty?
Serio
dziesięć lat w klubie Go-Go, jak wywijam na róże.
Co?
Chłop kurwa na baranach.
Normalnie, ze starym na plecach.
Ze starym na plecach.
Co tam porabiasz?
Siedzę.
Jak siedzisz?
Go zgasiła, zgasiła go w chuj.
Co tam porabiasz?
Siedzę.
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 Co tam, podryw? Podryw piętnastolatki ci się nie udał? Podryw piętnastolatki ci się nie udał? To skipnęła cię, skipnęła cię. No.
Wpinaj się.
Ty będziesz ładowana, nie ja. Co pojebało cię?
No nie, Ty będziesz.
Ty będziesz, kurwa, zobacz, ty ma koronę, kurwa.
Ty będziesz.
Zobacz, ty ma koronę.
Jak to z temu, kurwa, jest.
No, z temu to cię, kurwa, zamówili.
Z temu to masz tą matkę alkoholiczkę.
Zamknij tą pizdę, ciebie, kurwa, z temu
Kurwa. Ej.
<laughs> Czy, my, czy myślisz, że jesteś główną postacią, i chuj?
Ja jestem Dobra, dalej.
No, jestem.
Ja jestem gównem, no i chuj, ty znasz...
Kłócić się z ludźmi, lubię, dobra, daj, daj.
E,
Ty Czarnuchu, kurwa, pierdolony.
jest.
Ty czarnuchu. Walter Black.
Czarek, wal go w pizdę, kurwa.
Gdzie uciekasz? Nie uciekaj.
Co u ciebie, co u ciebie, co u ciebie, maleńka? Co tam, maleńka, co u ciebie? Jakie masz majteczki?
Jaki rozgadany.
Nie chcesz, nie chcesz się sam przekonać?
No.
Ruchasz trzeba
nie, pomyliło mi się.
No, to pokaż, pokaż. Co tu się kurwa dzieje? Co to za spotkanie?
Wow.
Ja pierdolę, co robi Urahara tutaj z Bleacha, co
Urahara, sensei.
E, wiecie, że jak będziecie tam dalej stać, to będziecie wszyscy rozjebani, nie?
Ta, przez kogo? Przez gang Rodrigueza, kurwo jebana, co ty mi grozisz?
Ta.
Cię rozpierdolą jedy... Jedno... <laughs> Co się dzieje, kurwa, lecimy w kosmos! Zaraz ci jutsu walę na japę i odszczekasz, co, co gadasz tam.
no to dawaj, No to dawaj.
No nie wierzę.
Dajcie mi jego wziąć.
Wziąć się, mówi jebany debilu.
Ty Beata Muszydło.
Cześć siemanko, co tam u ciebie, co tam u ciebie? Dobra panowie, spokój kurwa, dajmy się wypowiedzieć niewiaście.
Jak to ci tak rozdarł te spodnie, co?
<laughs> No nie zaczynasz już od razu.
Co nam dzisiaj zaśpiewasz? Ile masz lat, co nam dzisiaj zaśpiewasz?
Mam siedemnaście lat, pochodzę spod Mazowsza i zaśpiewam dzisiaj Lulajże Jezuniu.
Ale nikt nie pyta, skąd jesteś.
Ja pierdolę! No nie, no zepsuł wszystko. I teraz się nie odezwie. A miasto... Oj chuj.
O, to znowu my.
O nie, o nie.
Cześć, będziemy się zachowywać.
Siema,
Ej, be... będziemy się zachowywać. No, ogarnij dupę. Mogę na tobie zrobić pompkę?
Pokazać wam sztuczkę.
Tak, Na żyrandolu.
Jara cię to? Jara cię to? Bondagę cię kręci, stary? Co, o co chodzi?
Nie.
B D S M lubisz? Lubisz B D S M?
A ty lubisz? Lubisz, jak ci ktoś rozwarstwia nogi i ręce?
Nie, ja lubię to robić właśnie takim... <laughs> Co ty robisz?
Teraz wyjmiesz się tą pestkę.
Jesteś rozpruty, człowieku, jeszcze ci...
<laughs> Co ci robi?
Rozpruję to się na komendzie na ciebie, ty kurwo.
Co, jesz makowca z komediantem, kurwo jebana?
Tak, z policją na TikToka.
Tyś... Tyś tancował z policją na TikToka?
Mit der Polizei Video TikTok die tanzen?
Die tanzen.
<laughs> Co jest, kurwa?
Nie uciekaj, nie uciekaj.
Dobra, uspokójmy się, uspokójmy się wszyscy.
Dobra, panowie, e, proszę się ogarnąć.
Jesteście, jesteście opium, słuchacie Cartiego?
No właśnie.
Kart, Carti, czy może bardziej Travis Scott, kurwa? Wibbly, wibbly, bobbly!
Nie no, bardziej
Dobrze.
To, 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 to mogę też? Proszę.
Śpiewasz coś dla mnie?
Ja pierdolę, nie mogę.
Czy zaśpiewam coś dla ciebie?
Zaśpiewaj coś.
No tak, tak.
Zaśpiewaj coś.
Co tu się kurwa dzieje?
Pierdolę.
Spokojnie, kurwa, wdech, wydech.
Czemu jesteś taka niemiła dla mojego kolegi Brokuła? Pa, chodzę ci po bani, kurwa. Przepuścisz mi to płazem? Taki disrespekt?
O ja jebie, mogę polizać?
Tak. Możesz mi, po, możesz mi tam pod sukienką polizać.
Balon od Helu.
A mogę, o Boże, mogę.
Cmoknij mnie tam pod sutanną, cmoknij mnie tam pod sutanną.
Jedzie dzielnicowy, chuj mu w dupę, mały sambanie.
Czekaj, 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 czekaj.
Ale rap, zapodaj bita.
Ale to, no właśnie, to jesteście gotowi na coś pięknego?
Nie.
O kurwa!
Chwyta za serce.
Ej, ej. Jedzie dzielnicowy, chuj mu w dupę. Mały sąbanie, jebałem na niego z gołej dupy sranie. Wpadł do pączka, pyta się, idziemy do szkoły? Mówię nie, bo mnie zatrzymano. Białystok, Leśna Dolina, czy coś ci to przypomina?
Dobra, zmiana bitu może, co? To nie twoje klimaty może są, co? Czekaj, pojebały mi się <laughs> karty, kurwa, nut.
O, ojczyzna moja. Ty jesteś jak...
Ty jesteś jak zdrowie. Kto mi powie, kto mi powie. Na chuj tu tyle Ukraińców. Te proste dźwięki mnie kołyszą, nade mną kurwy wiszą.
Nie graj dalej, atmosfera była, atmosfera była.
A co ty mi kurwa rozkazujesz? Pojebało ci się coś w głowie? Dobra, chuj mam w pizdę szony. O kurwa, to znowu ty.
Widzę, że sobie kolegów znalazłeś.
Chuja do dupy.
Mhm, lubię.
No to bierz. <laughs> No to bierz. Broku już się wypiął.
Czterech.
Guacamole, ja pierdolę. Za kacuki jesteś?
tak. Jestem, chcesz do gangu? Chcesz do gangu? Pięć, pięć robuxów wpisowe.
O kurwa, dwóch zakatki. Dwóch zakatki.
No właśnie tak.
O kurwa, ty.
Co za laseczka?
Cipka jest posiadana?
O, z czego się śmiejesz?
Ale o co chodzi?
Z czego się śmiejesz? Nie śmiej się prosto w twarz.
Ale kto to powiedział? Kto to powiedział?
Ja. Ja.
Jak, jak ty mnie nazwałaś?
Ja.
A co ty kurwa? Z Ukrainy?
Nie śmiej się
Hej mała.
Kurde, Jezus, nie!
Czemu się nazywasz?
nie, pięć metrów, Jezus, pięć metrów, nie!
Czemu się nazywasz owocówka? Czemu się nazywasz owocówka? Co, lubisz się zesrać na jabłuszko, to? Lubisz kupcie zrobić na owocka?
Nie, Jezus Maria, nie!
Jestem z wioski ukrytej liścia.
<laughs> Ale liścia dostał.
Jaki gang.
A mnie to nie obchodzi. Ja cię wyciszam, mutuję, blokuję.
Aha. To wypierdalaj.
Mówię swojej mamie, ona, posłuchaj mnie. A ty się pierdol, kurwa.
Ej, zobacz, Pokazać ci coś?
Ale ty mnie posłuchaj.
Słucham cię, słucham cię, słucham cię.
Poczekaj. Pierdol się jeszcze raz, kurwa. Trzymaj bailando, kurwa. Lecisz na ba...
Zrobiłeś trzy D skana kamerką samego siebie i wgrałeś to do Robloxa, czy o co chodzi?
A ty jesteś zazdrosny, że tak dobrze wygląda, ma formę życiową, co?
Hello, hello.
Kamahi.
Black kill nigga, kill nigga.
Black nigga.
Okej.
Cześć.
Hej, Kotosek.
Siema.
A, widzę, że cipka nie jest posiadana, więc żegnaj.
O,
O, o, o, o. Sia.
Ej.
Cześć.
Witam.
Co tam u ciebie?
Ja masz ładne stópki, pokaż?
Słucham?
Zaśpiewaj mi.
Ale to ty masz mi zaśpiewać, a nie ja tobie.
No i nie umiem śpiewać.
No to ile masz lat?
Ja mam siedemnaście.
O, słyszeliście? Mega big win.
No.
Mega big win. Mega big win.
Jak było jeszcze mniej, to by było chyba ekstra big
Chyba jeszcze bigger, kurwa. Nie, kurwa.
No, też tak myślę.
Który z gniewu zgasił światło.
Co, myśl, co myślisz o Ukraińcach?
Nie lubię Ukraińców, spalić.
No nie, no wife materiał normalnie.
Ej, ej,
Ej,
Ej, ej, Ej.
yo, yo. Fue, tak, tak.
Fue, fue, fue.
Chłe, chłe.
Chłe. Czekajcie.
Chłe, chłe, o!
Traf mnie tym.
Ej, Jacek, dasz mi suba, dasz mi, Jacek, dasz mi suba na YouTubie? Ta, ta. Totalnie daj mi suba, lajka, pierdolnij w dzwonek i w ogóle daj komentarz, nie?
Dobra, dobra, dam.
I donata mi wyślij też, bo będzie spoko.
<laughs> Nie no, aż tak to nie.
Chyba wszystkie ci się skończyły? Oj, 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 oj.
Ale
Nie no, to jest filmika, nie?
Wiesz, Kurwa,
I pizgam dzwona. A my będziemy na filmiku?
No będziecie, będziecie, jak najbardziej.
Góry.
Pozdro.
<laughs> Jak najbardziej będziecie. <laughs>